Jeszcze dzień, najwyżej dwa, wszystko się odmieni. Ty zrozumiesz, ile jest nieba tu na ziemi.
Kalendarzowe lato trwa już ponad tydzień. Upalne temperatury również nam towarzyszą. Tradycyjnie pod koniec czerwca w Lubieniu Kujawskim organizowany jest festyn na powitanie lata. Mieszkańcy tłumnie stawili się w ostatnią sobotę na pikniku w amfiteatrze nad Jeziorem Lubieńskim, a atrakcji dla nich nie zabrakło.
Jak co roku staramy się, aby repertuar był bogaty. Tradycyjnie już gości muzyka disco polo. Dzisiaj będziemy gościć dwa zespoły, zespół Excited oraz zespół Classic. Pogoda dopisała, myślę, że i miejsce jest ku temu sprzyjające, bo rozpoczęcie lata, za plecami plaża, woda, w miarę ładna pogoda.
Publiczność swoim występem rozgrzała istniejąca prawie od trzydziestu lat grupa Classic.
Trzeba tworzyć, trzeba próbować, trzeba się nie poddawać, a myślę, że jeżeli chodzi o nurt muzyki tanecznej, to wszyscy słuchacze, fani tego, te, tego nurtu wiedzą jedno, jeżeli ktoś jest autentyczny, ktoś robi coś, co, co nie jest sztuczne, co nie jest y, poddane chwilą taką koniunkturalną, y, jakąś taką materialną, to to czują i, i odniesie sukces, bo, bo ludzie słuchali, słuchają i będą słuchać tej muzyki, jakbyśmy jej nie nazywali, po prostu trzeba robić swoje.
Piknik ściągnął do amfiteatru całe rodziny, zwłaszcza najmłodsi mogli korzystać z wielu niespodzianek, takich jak zjeżdżalnie czy wata cukrowa. Przygotowano dla nich także konkursy z nagrodami.
Konkursy to były no, e, na przykład przeciąganie liny, e, noszenie worków na głowie, m, przelewanie wody do kubeczków.
Jak wam poszło?
No dobrze.
Dobrze.
Jak wam się podoba to spotkanie?
Super.
Bardzo fajne.
A muzyka dzisiaj?
Też.
E, też bardzo fajna.
Zostajecie do końca?
Tak.
Tak.
Obszerna relacja z festynu w Lubieniu Kujawskim w jednym z najbliższych wydań magazynu Pulsometr.